Hej, witam się z Wami w kwiatkowym filmie. Jak widzicie, króluje tutaj czerwień. Będziemy sobie robić tym razem poinsencje czerwone. Poinsencje? Czy ja to dobrze wymawiam? <laughs> No, gwiazdy betlejemskie. Czerwone. Te mogliście już zobaczyć u mnie na Instagramie w rolkach, jeśli mnie obserwujecie, albo tutaj na shortach, na YouTubie. Każda platforma ma swoją nazwę. No, a robimy poinsencje kwiatowe z użyciem nagrzewnicy do kwiatów. Ta jest z Scrap Pasji, ma nalepkę nawet. I końcóweczkę, taką kulkę, to jest chyba kulka 3 mm. Jeśli macie mniejszą kuleczkę, to na pewno się też nada, aczkolwiek już jakiś efekt, nie uzyskacie tego samego efektu z większą kulką, bo rozchodzi się przede wszystkim o tego typu efekt. Właśnie pojedziemy sobie przez środek płatka. Wydaje mi się, że wygląda to bardzo ciekawie właśnie na poinsencji. Na innych kwiatkach też pewnie będzie fajnie wyglądać, ale ja na razie je to testuję właśnie w tym wariancie. Tutaj użyłam stempelka, który robi takie też maziaje na płatkach. Może się to komuś podobać, może i nie. Dla mnie wygląda na pewno ciekawie, trochę tak bardziej powiedziałabym surowo. No i to są te stempelki z Craft and New Design. A płatki Fiori, płatki to są Fiori od Agi Cebuli, poinsencja. Bardzo ją też właśnie lubię. W tych nie będę już wymieniać sobie, bo tu robiłam, w tych poprzednich to robiłam każdy stempel, każdy kwiatek, im większy, no to większy stempel. A tutaj po prostu zrobimy sobie tylko ten najmniejszy. Wydaje mi się, że ten efekt mi się chyba bardziej właśnie podoba, tylko jak w środku są te paski, a nie na płatkach. <laughs> Widzicie, teraz mam szklaną masę, która trochę może mi tutaj podskakiwać czasami, bo te szklane deski, to jest deska do krojenia, mają podstawki gumowe, a w tej brakuje po prostu już tych podstawek gumowych. Deska do krojenia, dlatego że ja nie mam podstawki pod tą nagrzewnicę. Ona była w zestawie, ale to było takie liche metalowe cosiwo, że ono po prostu mi się no, połamało po prostu i nie spełniało za bardzo swojej funkcji, więc pomyślałam, a może deskę do krojenia wykorzystam, no bo szkło jest tutaj odporne na ciepło. No i w sumie mam też od razu podstawkę właśnie, że cokolwiek będzie brudne, to będzie mi łatwo zmazać, a nie pobrudzę stołu. Mam już wszystko w sumie przygotowane pod te kwiatki, więc zaczynamy po prostu od tuszowania właśnie środków. Tuszuję sobie na taki właśnie czarny kolor.
Może być też jakiś ciemniejszy brąz. Po prostu wydaje mi się, że tutaj będzie fajnie pasować taki ciemniejszy kolor. Może ciemna zieleń też by fajnie się prezentowała. Nie jest to jakieś bardzo mocne tuszowanie. Widzicie, mam taką gąbeczkę bez tego takiej rączki. Ja bawełnę usztywniałam w kleju Wikolu, aczkolwiek mam chyba ostatnią już... A, jeszcze będziemy potrzebować przecież do stempli. No i po prostu sobie odbijam. Następne kwiaty będę chciała spróbować poutwardzać, boże, kwiaty. Następnym <laughs> razem tę tkaninę, tą bawełnę będę chciała usztywnić czymś innym. Wiem o tym suchym alkoholu od Magdy Sawickiej. Nie mam żadnego pojęcia, co to jest w ogóle ten suchy alkohol. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. To jest chyba jakiś proszek, tak? <clears throat> Który się gotuje i ten materiał też się tym wygotowuje. Ale usłyszałam o patencie od Liny Szwec. Wciąż nie sprawdziłam dobrze wymowy tego nazwiska. Pani się przedstawiła, jak była prezentacja robienia kwiatów z bawełny, ale jak widzicie, to pamięć jest... Pamięć mam dobrą, ale krótkotrwałą, jak to się mówi. <laughs> Ja zawsze pod ręką mam chusteczki nawilżane właśnie, żeby sobie tak przetrzeć stempelki, nie wkładać ich brudnych. Jak widzicie, tutaj był jakiś taki, nie wiem, czy to widać, że on jest taki lekko zielony po jakimś tuszu. Dziwne, bo to był chyba tusz wodny, więc nie powinien zostawić w sumie tak śladu. No ale cóż. Te wykrojniki nie mają dziurek, więc no porobiłam sobie w środku dziurki dziurkaczem. Nie są tak idealnie na środku i to w sumie mnie najbardziej boli, jeśli te wykrojniki właśnie nie mają dziurek. Aha, nie włączyłam sobie tej nagrzewnicy. Wracam do Was, nagrzewnica się nagrzała. <laughs> Nagrzewnica się nagrzała. No jakkolwiek to w sumie zwać. Lutownica, bo to jest bardzo podobne do lutownicy. Sorry, że mi tutaj krzesło skrzypi, ale <laughs> trzeba będzie spryskać jakiś WD-40, żeby tak nie skrzypiało faktycznie, jak się gdzieś tutaj ruszę. Zawsze moc mam ustawioną na jedynkę, dwójkę chyba tylko ustawiałam przy surowej bawełnie, ale to i tak nie zawsze. Naprawdę bardzo wysoka jest to temperatura i wszystko dosłownie pali. Ja już czuję po prostu, że to jest nagrzane i tą kuleczką od zewnątrz do środka przeciągam. Ja sobie używam tutaj jako podkładki gąbki do mycia naczyń, słuchajcie.
Gąbki do mycia naczyń. A, gdzie jest moja kuleczka? <laughs> Nie przygotowałam się. To dobrze. Mogę, nie trzeba tą małą, mogę tą dużą, tylko no to później bym po prostu musiała, a że nie chce mi się tutaj zamieniać, przekładać tej końcówki, no to tak sobie radzę. I widzicie, jest tutaj, są takie płatki właśnie pociągnięte tą kuleczką przez środek, bardzo fajnie to wygląda. Świetnie, jeśli ma się jakiś stempelek, który właśnie pasuje do poisencji, do wykrojnika i będą takie żyłki jeszcze na płatku. To będzie bardzo fajnie wyglądać. Ok, jesteście teraz bardzo blisko, więc na pewno będzie widać, jak robię te płateczki. Więc kuleczką od zewnątrz do środka. Od zewnątrz do środka. I tak po kolei. W miarę staram się robić to w prostej linii i przez środek. No nie używam tutaj żadnej linijki, żeby sobie pomóc. Ci bardziej perfekcjoniści mogą sobie z od linijki nawet to robić. O, i w ten sposób mam moją poisencję. Żeby nie być gołosłownym, zlewozmywak i pod ściereczką, bo zlewozmywak nie jest odporny na temperaturę oczywiście, nie? Ok. No i lecimy. Tak. O. Tak. Trochę może cień wpada, ale i tak się cieszę, że mam czas to nagrać jeszcze jak jest ładna pogoda. W sensie jest temperatura. Jest widno! Jeny! Ale mi się język dzisiaj plącze. Ok, tak to wygląda od środka, od spodu. Odwracam. Tu nagrzewam sobie wokół tego i ciach. No i co? Po prostu lecę dalej ze wszystkimi płatkami tak samo. Na dużych było to na pewno łatwiej, lepiej widać niż na tych małych. Ja mam niektóre płatki troszeczkę może zabrudzone od drugiej strony, bo sznurek po prostu się odbił.
Przez to, że to jest klej, no to wiadomo, to się po prostu przykleja do różnych innych, <laughs> czy to jakichś niteczek, czy to właśnie sznurków, to akurat było chyba na dworze suszone. Dlatego też ten klej to nie do końca mi leży, utwardzanie w tym kleju. Mniejsze płateczki, widzicie, jest troszeczkę trudniej, ale dajemy radę. Tutaj chyba fajnie byłoby mieć tą końcówkę z ołówkiem. Ja na razie jej nie mam. Jakby wiecie, wydawanie pieniędzy staram się ostatnio mocno ograniczyć. Przez długi czas naprawdę udawało mi się nic nie kupować z rękodzieła, jeśli już to naprawdę coś, co potrzebowałam. Trochę ostatnio poszalałam na zlocie. I to tyle byłoby chyba z tych jakichś filmików. Jak to nagrywam, to sobie uświadomiłam, że zapomniałam wrzucić filmik z paczkami wymiankowymi. Ten filmik nie będzie długi, to będzie króciutki film. Nie było tych rzeczy jakoś bardzo dużo. Tylko po prostu nie chciało mi się chyba przysiąść i go zmontować. Ja wszystkie moje materiały nagrywam, montuję, poprawiam, docinam, jeśli coś trzeba. Muzykę dodaję w InShocie na telefonie. Jest mi tak najwygodniej w telefonie to wszystko ogarniać i z telefonu od razu też wrzucać na YouTube'a, wgrywać na YouTube'a. Nie nagrywam osobnym aparatem, czy telefonem, czy jakąś kamerką. Wiem niestety, że jakbym chyba chciała jakiś tam dłuższy warsztat zrobić, to jednak musiałabym mieć albo faktycznie coś jakoś lepiej być zorganizowana, żeby filmy szybko zrzucać z pamięci telefonu. Już mi się kilka razy zdarzyło zapełnić pamięć w moim tutaj telefonie. No bo ja po prostu nie usuwam z niego za dużo. Co ponagrywam, to dość długo trzymam. Nawet miesiąc materiały czekają na publikację, wiecie? Więc z miesięcznym wyprzedzeniem nagrywam. Na poisencję mam nadzieję, że wrzucę w miarę szybko, wcześnie. Nie staram się jakoś bardzo mocno wciskać tą kuleczkę, bo nie ma w tej wcale potrzeby jakiejś dużej siły. Aczkolwiek jak trochę więcej siły się użyje, to się robią takie fajne te płateczki. Nie wiem, czy to widać, takie zagięcie się tu robi. O, bardzo mi się podoba ten efekt tego zagięcia.
No i wtedy kupiłam sobie taką gąbkę termoodporną niby, ale ona jakoś tak nie wygląda mi wcale na termoodporną, a inna rzecz po prostu jest dla mnie za twarda na pracę z kwiatami z materiału. Tu o wiele bardziej wolę, jak coś można tak powbijać właśnie jak w gąbkę do mycia naczyń. Wyłączam sobie nagrzewnicę, tu sobie ją odstawię. Włączam klej na gorąco. Nie jestem za bardzo zadowolona klejeniem tych kwiatów klejem na gorąco. Foamiran też nie lubię za bardzo kleić klejem na gorąco i wciąż jestem nad kminieniem właśnie <laughs> czym fajnie będzie to kleić. Czymś innym niż na pewno klej introligatorski. Jakimś klejem, musi być to klej ekspresowy na pewno, ale taki, który nie będzie zostawiać nam osadu jakiegoś brzydkiego. No bo klej na gorąco jak zastygnie, to on jest widoczny i wygląda po prostu brzydko. Jak gdzieś tam nam pacnie się nie w tam, gdzie powinien. O, i będzie taka poisencja. Staram się raczej na przemian dawać płatki, ale no mówię, ten wykrojnik jest taki, że tak mogę powiedzieć, upierdliwy trochę. Pod tym względem, że te płatki są dość nieregularne i czasami jakoś tak trudno jest je ułożyć po prostu naprzemiennie. No i widzicie, one są takie wyciągnięte, te poisencje, one nie są takim ładnym, okrągłym, w okrągłym kształcie. No i to wszystko po prostu zależy, czy Wam się to podoba, czy nie. Dla mnie to w foamiranie wygląda naprawdę bajecznie. Bardzo lubię ten wykrojnik właśnie z foamiranem. Do materiału tak trochę mniej jednak i będę na pewno chciała sobie kupić jakiś inny wykrojnik, ale to już chyba sobie podaruję w tym roku. W tym roku pokupowałam masę różnych wykrojników, żeby porobić maki, stokrotki, tego typu kwiaty, chabry. Mam ochotę po prostu na jakieś takie, wiecie, bardziej realistyczne kwiaty. Na pewno będą tutaj wrzucone na kanał. No nie robię żadnych tam odpłatnych warsztatów jak na razie. I chyba z kwiatów bym nawet nie wiem, chyba bym się nie podjęła na ten moment. Muszę troszeczkę jednak ich więcej porobić, zdobyć doświadczenia. A taki filmik na YouTubie, żeby się z Wami podzielić, to też są jakieś... No, że początki to nie, ale po prostu takie podzielenie się trochę z moimi spostrzeżeniami. Okej. No i co?
No i trochę mi się tutaj te płatki zmieniły ułożenie. Nieco za dużo robi mi dziurkę dziurkacz właśnie, jeśli chcę mało pręcików wrzucić. Sorki, uderzyłam w deskę. Deska do krojenia taka szklana, to też fajny, niskobudżetowy pomysł na jakąś taką podkładkę. Jeśli nie musimy ciąć, tylko właśnie chcemy, żeby... Bo te gumowe to się brudzą. Mam już takie brudne te gumowe, powiem Wam. Tak mi się to nie podoba estetycznie po prostu, bo nagrań to nie wygląda ładnie. No i co? No i złapało mi tak, że... O, i widzicie, i klej tutaj zastygł tak brzydko. Ja to zerwę i spróbuję jeszcze raz to pokleić. No chyba jeszcze jest za... Nie jest wystarczająco ciepły. Ja muszę przyznać, że nienawidzę kabli. Jak zaczną robić te nasze sprzęty, ale wtedy ten na przykład Sizzix nie byłby takim małym pistoletem pewnie, na akumulatory, no bo są zapewne sprzęty takie na akumulatory, ale one są duże przez to, te akumulatory. Jak się doczekamy, po prostu jak zaczną robić mniejsze te akumulatory, to ja będę przeszczęśliwa, mogąc mieć wszystko na baterie takie ładowane. Nie lubię kleić materiału, kleję na gorąco, bo uważam, że na przykład foamiran łatwiej jesteście wypracować rękoma niż materiał, więc tak ja muszę po prostu tutaj manewrować, żeby to ładnie tak podnieść. A i tak tracę po prostu ten efekt, który miałam przy uciskaniu, ugniataniu tego środeczka. Okay. No i od drugiej strony, od dupki, że tak powiem, też sobie tutaj lecę klejem i zostawiam na chwilę. No i kolejny płatek. Można też spróbować środka nie kleić, ale przez to, że tutaj tą dziurę no porobiłam dość dużą, to mimo wszystko staram się to podkleić i ściskam, ściskam. Squeeze, squeeze. Oczywiście, jeśli chcecie ze mną zostać na dłużej i zobaczyć więcej kwiatowych tutoriali, no to jak najbardziej zapraszam Was do subskrypcji kanału.
Chociaż mam wrażenie, że te subskrypcje już straciły trochę na znaczeniu, bo ja często nie dostaję w ogóle propozycji na głównej stronie YouTube'a na zasadzie elo, coś co obserwujesz, oglądasz, ktoś kogo obserwujesz, oglądasz, wrzucił nowy film. Mam wrażenie, że ostatnio tego prawie w ogóle nie mam. Do ich tematyki. A wyprzedzając jeszcze jakieś pytania, czym nagrywam, bo wiem, że na Instagramie już padały takie pytania w moją stronę, bo niektóre moje rolki mają fajną jakość. <laughs> Mówię niektóre, bo no jednak jeśli nagrywam przy słabym oświetleniu, no to ten telefon nie daje za bardzo rady, tak jakbym chciała. To nie jest kamera Leiki, jak ma Huawei na przykład. To są naprawdę bardzo dobre obiektywy. Chyba Leica robi obiektywy. Czy same aparaty, nie jestem pewna. No i kiedyś jak była taka faza na Huawei, zanim tam z Googlem się pokłócili, <laughs> to właśnie były to jedne z lepszych kamer. Wydaje mi się, że normalnie Google miał problem z Huawei'em. Bardziej o konkurencję. Mam telefon, Boże, bo straciłam wątek oczywiście. Mam Samsunga S23, Galaxy S23, czyli to jest 2023, czyli jeszcze tegoroczny model. W przyszłym roku już nie będzie tegoroczny. Po prostu musiałam. Zbiłam sobie znów szybkę w moim telefonie, no i z racji tego, że przednia kamerka w tym telefonie moim poprzednim to był Honor 20 Pro, czyli firma córka, można powiedzieć, Huawei'a, i ten Honor 20 Pro miał chyba być tańszym odpowiednikiem Huawei'a 20 albo tam 30 Pro, bo to są jakieś podobne takie daty wyjścia tych telefonów. Chwilę musiałam skupić i nie gadać. No i kurczę, wszędzie te nitki tego zakichanego kleju na gorąco, no. Na materiale. Z foamiran, no to łatwiej schodzi, a z tego materiału to tak sobie. Tego po prostu nie lubię. No i do góry. A, można byłoby najpierw ustawić w ogóle jakoś te płatki fajnie, nie? O, więc jeszcze póki klej nie złapał, to mogę to odczepić. I jeszcze raz. Do góry, do góry. Niektóre pręciki mogłam trochę lepiej tutaj. O, te ze środka mogę jeszcze wysunąć, bo klej ich dobrze nie złapał.
Kleję właśnie tak od spodu, żeby na pewno mieć pewność, że te pręciki nie powypadają. No, zbiłam szybkę sobie w tym moim Honorze drugi raz. Nie powinnam mówić, że ja zbiłam, tylko koty mi zbiły, bo tak po prostu biegały tutaj, że gdzieś ten telefon uderzył. Mam taki stolik betonowy, znaczy z imitacją betonu i ona ma takie nóżki metalowe. No i po prostu kantem normalnie tam, gdzie akurat szybki nie ma, bo akurat do tego Honora to tak jest, że... Ale to w sumie w każdym telefonie jest tak, że ta szybka naklejana to w pełni nie zakrywa ekranu jednak. Okay. No i po prostu mi się zbiła. Drugi raz musiałabym wymieniać ten ekran. No już stwierdziłam, jakbym wymieniała ten ekran, no to już wymieniłabym baterię, wymieniłabym wejście USB, bo też już chyba trochę lata i pewnie niedługo by coś już był problem. Telefon był produkcji z 2019 roku wypuszczony, ja go kupiłam w 2020 na pandemię i naprawdę byłam bardzo zadowolona z niego. No ale przeszłam na tego Samsunga i mogę z całą powiedzieć uczciwością, że no przeskok był spory jakości, nie? W sensie, jeśli chodzi o przednią kamerkę. Bo jeśli chodzi o same zdjęcia, to może niekoniecznie widzę jakiś duży przeskok, ale w nagrywaniu filmów zdecydowanie. I ja myślałam jeszcze zamiast o Samsungu, to o iPhone'ie. Niestety ja do pracy potrzebuję mieć jeszcze drugą kartę SIM. I po prostu wygodniej mi jest to mieć na jednym telefonie niż nosić ze sobą dwa telefony, szczególnie że moja służbówka to jest po prostu też Samsung, ale cegła straszna i bardzo wolna, już gorszej jakości jest ten telefon, starszy model. I stwierdziłam, nie chcę mi się z nim męczyć, potrzebuję mieć dobry telefon na dwie karty SIM. No i iPhone nie daje takiej możliwości. Ja że lubię śledzić w ogóle nowinki technologiczne, to ciekawe jest to, że w Stanach Zjednoczonych iPhone produkowany na rynek Stanów Zjednoczonych jest już tylko i wyłącznie na karty eSIM. Czyli nie macie już fizycznej karty SIM. W Samsungu możecie mieć kartę eSIM i chyba nie ma limitu na ich ilość, więc to jest fajne, jak się wyjeżdża za granicę, żeby kupić sobie kartę eSIM i ją zarejestrować właśnie. Chyba w Anglii to się robi dość popularne, nie wiem jak w innych krajach Europy. U nas dopiero to tak wchodzi, wdrążane jest, raczkuje, można powiedzieć. Oczywiście ja na tego Samsunga to dużo narzekam i <laughs> mogłabym zrobić normalnie recenzję o nim i to byłaby najbardziej uczciwa chyba recenzja, no bo byłaby po prostu z perspektywy użytkownika, a nie jakiegoś gadżeciarza, który może niekoniecznie zwrócić uwagę na takie rzeczy jak zwykły użytkownik, nie?
Ale coś się pasypki pojawiły. Patrzę, jak wygląda to w telefonie. I on też jest rozjaśniony, bo mam podgląd na laptopie i widzę, jak to wygląda na laptopie. Więc sobie chcę zobaczyć, czy z bliska to wygląda jakoś inaczej. No wydaje mi się, że trochę zmienia kolor z bliska. Więc tak on wygląda bardziej realistycznie do tego, jaki to jest. To jest taka ładna, intensywna czerwień. Nie żadna taka jaskrawa, nie wiem, jakaś pomarańczowa. Może delikatnie ciepła, ale bardzo fajny kolorek. Więc bardzo polecam. Oczywiście ja Wam pokazuję, jak robię kwiaty, ale też sprzedaję kwiaty, więc jeśli nie chcecie sami robić, to jak najbardziej zapraszam do kontaktu ze mną. Dziękuję, że dzisiaj ze mną byliście. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Hejka!